W tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku umiera Kazimierz Wielki, nie pozostawiając po sobie legalnego męskiego potomka. Na nim kończą się dzieje dynastii Piastów na tronie polskim. Zgodnie z podpisanymi wcześniej układami tron przejął syn jego siostry, król Węgier Ludwik z dynastii Andegawenów, w Polsce znany pod przydomkiem Węgierski, natomiast w swoim rodzinnym kraju jako Wielki. Od tego momentu Polska oraz Węgry były połączone unią personalną. Miały wspólnego króla, ale pozostały odrębnymi państwami. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim roku Ludwik umiera, również nie pozostawiając męskiego potomka. Jednak w tej sytuacji możni wyrażają zgodę i na tronie zasiada córka Ludwika, Jadwiga. W chwili koronacji w tysiąc trzysta osiemdziesiątym czwartym roku ma dwanaście lat i jest pierwszą kobietą na polskim tronie. Już od samego początku polscy możni intensywnie rozglądali się za potencjalnym kandydatem na męża dla Jadwigi, mając nadzieję na zawarcie dzięki temu korzystnego i trwałego sojuszu. Ostatecznie zdecydowano się na kandydaturę władcy sąsiedniego Wielkiego Księstwa Litewskiego Jagiełłę. Za jego wyborem przemawiał fakt, że oba państwa miały tego samego groźnego przeciwnika w postaci zakonu krzyżackiego. Przy czym sytuacja dla Polski była o tyle niezręczna, że Litwa była nadal pogańskim krajem, co dawało zakonowi bardzo wygodny pretekst do ciągłych najazdów na nią. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku w Krewie doszło do podpisania Unii Polsko-Litewskiej. W myśl układu Jagiełło miał zostać mężem Jadwigi i królem Polski. Warunkiem było przyjęcie zarówno przez samego Jagiełłę, jak i całą Litwę chrztu. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym szóstym roku Jagiełło przybywa do Krakowa. Przyjmuje chrzest, na którym przybiera imię Władysław, a wkrótce później odbywają się uroczystości ślubne, a następnie koronacja. Po niej po raz pierwszy i ostatni raz w dziejach na polskim tronie zasiadało równocześnie dwóch władców, gdyż rola Jadwigi nie uległa wraz z koronacją Jagiełły pomniejszeniu. Nie stała się ona jedynie żoną króla, ale sama pozostawała monarchą na tronie polskim. Ten stan dwuwładztwa utrzymywał się do momentu śmierci Jadwigi w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Jagiełło pozostał królem Polski mimo śmierci Jadwigi i przygotowywał się do rozprawy z największym przeciwnikiem, czyli zakonem. Bezpośrednim powodem wybuchu wojny była sprawa Żmudzi.
Terytorium to zostało opanowane przez Krzyżaków pod koniec czternastego wieku, jednak Litwini szukali okazji do jego odzyskania. W tysiąc czterysta dziewiątym roku za wiedzą i przy wsparciu wielkiego księcia litewskiego Witolda, kuzyna Jagiełły, wybuchło antykrzyżackie powstanie. Zakon oczekiwał od Polski neutralności w konflikcie z Litwą i kiedy takiego zapewnienia nie otrzymał, jesienią tysiąc czterysta dziewiątego roku wojska krzyżackie uderzyły na Polskę. Zajęły ziemię dobrzyńską, rozpoczynając tym samym konflikt, który przeszedł do historii jako Wielka Wojna z Zakonem. Szybka akcja Jagiełły uniemożliwiła dalsze postępy ofensywy zakonu i obie strony zdecydowały się zawrzeć rozejm, który miał trwać do lata następnego roku. Latem tysiąc czterysta dziesiątego roku inicjatywa była w rękach wojsk polsko-litewskich. Połączone armie Witolda i Jagiełły przekroczyły granice zakonu i ruszyły na Malbork. Drogę zastąpiła im armia krzyżacka dowodzona przez wielkiego mistrza zakonu Ulricha von Jungingena. Do decydującego starcia doszło piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku pod Grunwaldem. Była to jedna z największych bitew średniowiecznej Europy. Po stronie polsko-litewskiej walczyło około czterdziestu tysięcy żołnierzy. Armia zakonna była mniej liczna, liczyła około dwudziestu pięciu tysięcy ludzi. Warto przy tym wspomnieć, że oba wojska były istnymi mozaikami narodowościowymi. Po stronie Jagiełły i Witolda, oprócz Polaków i Litwinów, walczyli Rusini, Tatarzy i Czesi. W armii zakonnej było bardzo wielu ochotników z zachodniej Europy oraz liczni najemnicy z Czech, Niemiec i Śląska. W pierwszej fazie bitwy Krzyżacy o mały włos nie odnieśli ostatecznego sukcesu, zmuszając do odwrotu siły litewskie. Jednak kryzys opanowały umiejętnie wprowadzane do walki odwody oraz niefrasobliwość dowództwa krzyżackiego. Ostatecznie bitwa kończy się zdecydowanym zwycięstwem wojsk polskich. Na polu bitwy ginie wielki mistrz wraz z całą starszyzną zakonu. Zwycięskie oddziały ruszają na Malbork, jednak mimo dwumiesięcznego oblężenia nie udaje się zdobyć tej potężnej twierdzy. Wojnę kończy podpisanie w tysiąc czterysta jedenastym roku pokoju w Toruniu. Na jego mocy Polsce zwrócono niedawno zagarniętą ziemię dobrzyńską, Litwa natomiast odzyskała Żmudź. Pomorze Gdańskie pozostało nadal przy zakonie. Mimo tego, że wielkie zwycięstwo pod Grunwaldem nie zostało należycie wykorzystane, to jednak udało się złamać kręgosłup militarny zakonu i zdobyć wyraźną przewagę w toczącym się konflikcie. Spór polsko-krzyżacki trwał również na arenie dyplomatycznej. Obie strony różnorodnymi metodami próbowały zdobyć poparcie dla swoich racji wśród europejskich władców. Jednym z miejsc takiego dyplomatycznego starcia był Sobór, czyli zjazd dostojników kościelnych w Konstancji w latach tysiąc czterysta czternaście do tysiąc czterysta osiemnaście.
W skład polskiej delegacji wchodzili między innymi Zawisza Czarny, czyli najbardziej wtedy znany w Europie polski rycerz, oraz Paweł Włodkowic, prawnik i dyplomata. W trakcie swoich wystąpień Włodkowic oskarżał Krzyżaków o łamanie zasad wiary, gdyż wykorzystywali ją do krzewienia przemocy. Stał się również jednym z prekursorów tolerancji religijnej, gdyż stwierdzał, że każdy człowiek ma prawo do własnej religii i nie wolno go nawracać przemocą. Dokonał on również podziału na wojnę sprawiedliwą, czyli toczoną w obronie państwa, oraz niesprawiedliwą, czyli agresywną. Sukces w Wielkiej Wojnie z Zakonem pokazał, że Unia jest korzystna dla obu państw. Dlatego w tysiąc czterysta trzynastym roku podjęto decyzję o podpisaniu nowej Unii, pogłębiającej istniejący układ. Oba państwa zachowały odrębność, ale miały ściśle z sobą współpracować. Miały uzgadniać wybór nowego władcy oraz zwoływać zjazdy w ważnych sprawach. Około pięćdziesięciu rodów bojarów litewskich otrzymało polskie herby oraz przywileje analogiczne do polskiego rycerstwa. Jagiełło stał na czele Unii Polsko-Litewskiej do tysiąc czterysta trzydziestego czwartego roku. W tym czasie, oprócz wcześniejszego małżeństwa z Jadwigą, był trzykrotnie żonaty. Męskich potomków doczekał się jednak dopiero pod koniec życia. Czwarta żona urodziła mu dwóch synów, Kazimierza oraz Władysława. Tym samym Jagiełło dał początek nowej dynastii na tronie polskim, Jagiellonów.
Zatem co mieliście w tym filmiku tutaj krótkim? Mieliście y, bardzo fajnie zobrazowaną treść tego wszystkiego, co macie w podręczniku swoim. Y, co jest najistotniejsze z tego wszystkiego, na co macie zwrócić uwagę? Jak doszło do tego, że po śmierci Kazimierza Wielkiego Jadwiga została królową Polski, a mianowicie Jadwiga była wnuczką siostry Kazimierza Wielkiego. Ona wyszła za mąż, siostra właśnie Kazimierza Wielkiego wyszła za mąż za króla Węgier. I y, mieli syna. I według y, uzgodnień wcześniejszych, bo mówiłam wam, że bardzo Polska dobrze żyła z Węgrami, z Królestwem Węgierskim, bo tam była siostra Kazimierza Wielkiego. Y, po jego śmierci, gdzie Kazimierz Wielki nie miał syna, więc kończył się ród Piastów, zgodnie z umowami wcześniejszymi tron w Polsce, czyli w Krakowie, czyli tron, który był właśnie w Krakowie na Wawelu, W Polsce przejmuje król Węgier. Ale w tym czasie królem Węgier był właśnie Ludwik, dla nas węgierski, a dla Węgrów wielki. Co się takiego stało? Doszło do tak zwanej Unii już. To tutaj już była unia personalna, ale pomiędzy Węgrami a Polską. Mieli wspólnego władcę, ale stanowili osobne państwo. Po śmierci króla węgierskiego Ludwika właśnie, możnowładcy polscy uczynili wyjątek i zgodzili się na to, żeby królową Polski została kobieta. To była yy, kobieta i to była córka Ludwika, czyli wnuczka siostry Kazimierza Wielkiego. Oczywiście miała w ten czas dwanaście lat, więc była bardzo młoda. Na początku za nią yy, tak naprawdę rządziła Rada, Rada Królewska, taka doradcza. Natomiast później ona zaczęła już sama rządzić, ale równocześnie ci możnowładcy rozglądali się za mężem dla niej. To nie było tak, że się ktoś zakochał i się żenił z miłości, czy wychodził za mąż. To były związane z koligacjami. I znaleźli, że, i to tutaj pamiętacie, zapamiętacie, że książę litewski Jagiełło będzie dobrym kandydatem, z tym, że mieli jeden problem, że był to, było to yy, księstwo pogańskie, że Litwa była pogańskim. Więc doszło do Unii w Krewie w tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym, to jest pierwsza unia personalna właśnie z Litwą, gdzie y, postanowiono, że Władys, y, król Jagiełło, y, książę wielki litewski Jagiełło, y, poślubi w Krakowie królową Jadwigę. I tutaj w tym również przyjął chrzest Litwy w imię całej Litwy, czyli automatycznie księstwo litewskie stało się takim państwem yy, chrześcijańskim, czyli automatycznie Krzyżacy nie mogli bezkarnie ich napadać, bo nie mieli wymówek, ale i tak to czynili niestety. Yy, Litwini chcieli odzyskać Żmudź, a Polska chciała odzyskać Pomorze Gdańskie i ziemię dobrzeńską, którą utraciła. Ym, tutaj po tym ślubie w Krakowie w Polsce rządziło dwóch królów.
To była królowa Jadwiga, bo ona nie straciła żadnych uprawnień. Dalej była królową, a nie tylko żoną króla. Oraz król Władysław Jagiełło. Ten czas trwał aż do chwili jej śmierci w tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Od yy, później król Jagiełło już sam rządził yy, zarówno Polską, jak i Litwą. Bo to była unia personalna, czyli jeden władca, a dwa kraje. Yy, którzy również podejmowali decyzje, ważne decyzje w pewnych kwestiach. Yy, król Władysław no nie miał żadnego potomka z królową Jadwigą, bo jak tutaj wam powiem, że królowa Jadwiga urodziła córeczkę, która szybko zmarła, a ona po niej. Król Władysław jeszcze trzy razy się żenił i doczekał się dwóch potomków męskich, to jest Władysława i Kazimierza, i tym sposobem dał początek nowej dynastii, czyli po Piastach nastąpiła dynastia Jagiellonów, bardzo mocna. I teraz po jego, po śmierci królowej Jadwigi niestety te ym, spory z zakonem krzyżackim nie ustały. One cały czas były, bo ponieważ zakon krzyżacki dążył ciągle do podboju jednak tych ziem, pomimo że byliśmy państwami chrześcijańskimi. To było niestety podstępne państwo, które tak naprawdę y, chciało zagarnąć inne ziemie, żeby nimi rządzić. Y, I doszło y, do, tam w tym właśnie filmiku mieliście do, do takiej wielkiej wojny z zakonem. Y, od tysiąc czterysta dziewiątego trwała do tysiąc czterysta jedenastego, czyli to był taki y, już konfrontacja wojenna, zbrojna. I w tysiąc czterysta, ona miała taki przebieg. W tysiąc czterysta dziewiątym roku najpierw na polskie ziemię napadł zakon krzyżacki, na polskie tutaj ziemie litewskie napadł zakon krzyżacki. Polska stawiała opór razem z Litwinami. Doszło do, w pewnym momencie do takiego zawieszenia broni do, tysiąc, do maja tysiąc czterysta dziesiątego, ale w tym czasie podczas tego zawieszenia broni tak i Krzyżacy, i, i, i Polacy, i król Polski, Polski i Litwy jakby uzupełniali to brakujące, nie wiem, zbroje, rycerzy i tak dalej swojej armii. I w tysiąc czterysta dziesiątym roku w maju Wojska polsko-litewskie, rusińskie też, bo tam też Ruś Halicka również z nami po naszej stronie była, Tatarzy też byli. Oni przekroczyli granicę z państwem zakonu krzyżackiego i szli w stronę Malborka. Szli w stronę tutaj Malborka. Jednak yy, rycerze zakonu krzyżackiego wyszli naprzeciw i doszło do najwy-, największej bitwy w Europie średniowiecznej w tysiąc czterysta dziesiątym roku, dokładnie piętnastego lipca yy, tysiąc czterysta dziesiątego roku pod Grunwaldem, okolice Grunwaldu. Yy, Tą bitwę tam widzieliście na tym filmiku, jak to wyglądało, jak to starcia było i tutaj taką nowość wprowadził yy, Władysław Jagiełło, król Polski, że on nie walczył razem z rycerzami, tylko stał na wzgórzu i obserwował całe te pole walki. To była jakby taka nowa taktyka i ona dała yy, zwycięstwo. Pokonali Krzyżaków, tam zginął ten największy właśnie yy, cały yy, yy, for. Nie musicie tego pamiętać, bo to ja nawet mam trudno czasami jego nazwisko y, zapamiętać. Zginął tam cały ten Ulrich von Jungingen, czyli y, wielki mistrz zakonu krzyżackiego. Y, no niestety nie dało to takiego pełnego zwycięstwa dla y, Polski, ale załamało taki, taki kręgosłup, że oni ciągle zwyciężali, nie byli pokonywani, jednak zostali pokonani. Polacy przez dwa miesiące szli w kierunku Malborka, było oblężenie Malborka, jednak go nie zdobyli. Można zobaczyć to, jak pojedziecie na, właśnie na Mazury, na Warmię i Mazury. Jak pojedziecie, to jest taka inscenizacja właśnie z tamtego okresu w czasie, to jest, jak się nie mylę, chyba w lipcu pod koniec, jest ta inscenizacja, czy w sierpniu, teraz już nie pamiętam, ale na pewno w lecie, inscenizacja obrony Malborka. Bardzo fajna rzecz, polecam. Natomiast jeżeli chcecie Grunwald, to jest piętnastego właśnie lipca zawsze co roku inscenizacja tej bitwy pod Grunwaldem. On jest tu gdzieś tutaj, ten Grunwald na tym terenie. Po tej bitwie pod Grunwaldem, którą Polacy i rycerze polscy, król Polski Władysław Jagiełło, król Polski i Litwy, podczas której odniósł zwycięstwo, Litwa odzyskała Żmudź. Żmudź jest tutaj wyżej.
A Polska odzyskała ziemię dobrzyńską, natomiast nie odzyskała niestety Pomorza Gdańskiego. Tego nie odzyskała. Oprócz y, tej konfrontacji takiej zbrojnej była też konfrontacja polityczna, o której też macie mowę, jest mowa. To jest y, między innymi właśnie ten y, sobór w Konstancji, gdzie y, słynny nasz rycerz y, brał tam udział, Zawisza Czarny, oraz właśnie Paweł Włodkowic, gdzie Polacy bardzo y, chcieli właśnie przekonać władców innych państw w tamtym czasie Europy do tego, że Polska ma rację i ma prawo się bronić. Ma prawo się bronić Polska, Litwa przed agresją zakonu krzyżackiego. I oni tam udowodnili im, że krzyżacy oszukują, że podstępem to wszystko robią. Tutaj była też mowa o tym, że każdy człowiek ma prawo do wyznania i do wiary i nie wolno go siłą nawracać. Jak też tu była mowa o wojnie tak zwanej sprawiedliwej, czyli o wojnie obronnej, gdzie my mamy prawo się też bronić. Natomiast niestety ten sobór Konstancji nie rozstrzygnął tak na sto procent tego konfliktu polsko-krzyżackiego. Ciągnął się on cały czas, niby państwo krzyżackie osłabło, ale później niestety znowu podniosło głowę i z tego terenu, na tym terenie, gdzie było państwo zakonu krzyżackiego, wyrosło wielkie państwo, które się nazywało później Prusy i całe Niemcy przyjęły też tą nazwę Prusy, które stało się zagrożeniem dla nas, bo później byli, uczestniczyli w pierwszym rozbiorze, drugim i trzecim rozbiorze Polski i tak dalej, o czym poznacie w innych, na innych tematach, w innej, w, chyba w szóstej klasie albo w siódmej, to macie, w szósta, siódma klasa, będziecie mówić na ten temat. Na temat rozbiorów to chyba szósta klasa. Natomiast co do samego przebiegu bitwy pod Grunwaldem, tam też była mowa, tam były właśnie takie mapki przedstawione. Tutaj tylko chcę przypomnieć, żebyście wiedzieli, że zarówno i po stronie polskiej, i po stronie Zakonu Krzyżackiego walczyli rycerze z różnych państw. Po stronie Zakonu Krzyżackiego niestety walczyli również rycerze ze Śląska. Jednak większość rycerzy ze Śląska było za Niemcami, a nie za Polską.
Ja nie mówię, że wszyscy, ale większość. Walczyli również tam ze Szwajcarii, z Francji, po stronie polskiej również walczyli z Czech, z różnych innych państw. Była to mozaika. Ja Wam wyślę y, takie linki, linki do tego drugiego filmiku, bo to jest tak jakby podsumowanie tego, co tam macie fajne w sposób taki obrazowy, oraz link do już przebiegu samej tej bitwy pod Grunwaldem. Jest to króciutki filmik i tam w tym filmiku będziecie mieć zadanie do wykonania w zeszycie. Nie jest on trudny, tam jest bardzo łatwe, o co chodzi, co macie napisać i jaką zrobić notatkę w zeszycie, bowiem wy już i tak pisaliście te karty pracy i nie chcę, żebyście pisali tego samego w zeszycie, więc w tym filmiku będzie podane, co, jaką notatkę zapiszecie. Natomiast temat będzie Unia Polsko-Litewska i bitwa pod Grunwaldem. To będzie temat, taki temat. A zadanie, polecenie będzie w tym filmiku, które Wam wyślę link.
Wpiszecie.
Króciutki link do tego filmiku. Zatem do widzenia. Zobaczymy, jak się dalej potoczą te lekcje, bo nie wiem, co pan Janusz tam Wam wyśle. Muszę się zastanowić, skonsultować się z nim, co Wam wytłumaczyć.